Już wszystko miałam. Miałam dobrą pracę, ukochanego męża, własny domek. Miałam mieć dzieci. A teraz co? Sam ksiądz widzi, że jestem na dnie.
Waldek Zalewski. Syn alkoholika i dozorczyni. Ona też sporo piła. Dwa włamania, jeden rozbój. Sławek Kołuj. Matka dziwka, ojciec nieznany. 6 razy zatrzymany za kradzieże kieszonkowe. Czarek Brudzyński. Z domu dziecka, narkoman. Dla działki potrafił zabić. Poznałem tych chłopaków w poprawczaku. I to oni byli na samym dnie.
No i co z tego?
Waldek sprzedaje teraz ludziom glazurę i tarakotę, ma żonę i dzieci. A Sławek jeździ na tirach.
Ksiądz mówi jak ksiądz. Gotowa recepta na wszystko. Happy end dla wytrwałych.
Nie. Nie dla wszystkich. Czarek nie dał rady. Zaćpał się na śmierć. No ale tamtym dwóm jednak się udało. Odbili się od dna i to dużo głębszego niż twoje.